Witam serdecznie dzisiaj w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i bardzo serdecznie witam na moim kanale. I chciałam się z Wami dzisiaj podzielić takim cudowną roślinką. Bez, słynny bez lilak. Syringa vulgaris, potocznie zwanym bzem. Słuchajcie, to jest jego czas, kiedy w maju zaczyna kwitnąć. Głównie znamy go z wazonów, prawda? Sobie go trzymamy w wazonie. Cudowny zapach się roznosi. I ten też pięknie pachnie. Ja tutaj udało mi się zerwać takie dwa rodzaje, fioletowy i taki jasno-fioletowy. I muszę powiedzieć, który ładniej pachnie. Troszeczkę różnią się zapachem. Chyba nawet ten jasny ma mocniejszy zapach. A w sumie to nosa włożę do torby. Tak. Jeden i drugi pachnie cudownie. Ja sobie tak zrywam zawsze w takie papierowe torebeczki i przywożę. Także wysypiemy sobie tegoż, tegoż beza, bza, beza, bza. A i moi drodzy, taki bez, lilak, oprócz tego, że jest bardzo ozdobny i lubimy go w naszych wazonach, ma szereg wartości leczniczych i znany jest w naszej medycynie ludowej. Te kwiatki są wykorzystywane i wewnętrznie, i zewnętrznie do różnego rodzaju likwidowania różnego rodzaju bóli, na przykład głowy, kaszlu, na przeziębienie, jakieś choroby skórne, przy oczyszczaniu organizmu, nawet przy problemach z nadciśnieniem, z sercem, do oczyszczania wątroby. Tak. A co z niego możemy zrobić? No to ho, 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 ho. Już na przykład wspomnę tylko, że jakieś odwary, herbatki, napary, nalewki, maści, kremy, miody.
Także jest bardzo duża możliwość wykorzystania tej cudownej roślinki. Jakie ma działanie? Może tak króciutko tylko wspomnę, jakie ma właściwości lecznicze, skoro aż tyle ich jest, to warto wspomnieć, że przeciwzapalne, ma przeciwgorączkowe, takie napoczne, czyli jak najbardziej przy jakichś yy, yy, przeziębieniach przeważnie, nie? Jakieś coś takiego właśnie. Na bakterie też, przeciwko bakteriom, wirusom, drobnoustrojom, czyli antybakteryjne działanie, antywirusowe. Oczyszcza płuca, oskrzela. Także również y, możemy się, wspomoże usunąć nasz kaszel, ból gardła, czyli ciągle choroby układu oddechowego, czyli jakieś przeziębieniowe. Pomoże nam odtruć organizm, wątrobę i oczyszcza krew. Na bóle głowy, bóle reumatyczne, może też wspomóc regulację ciśnienia krwi, też przy jakichś ostrych biegunkach może pomóc, moczopędne też ma działanie. No a jeżeli chodzi o choroby skórne, to takie na przykład może sobie poradzić z trądzikiem jakimiś, wypryskami, trudno gojącymi się ranami na przykład. Ale też jest właśnie fajnym kosmetykiem. Odmładza naszą skórę, potrafi nawet zniwelować cienie pod oczami, obrzęki. No i też ma właściwości uodparniające nasz organizm, czyli wzmacnia naszą odporność. Wykorzystujemy i liście, i kwiaty, ale my się tutaj zajmiemy akurat kwiatuszkami. I teraz tak, napar, w bardzo prosty sposób robimy napar. Łyżkę takich kwiatuszków zalewamy szklanką wrzącej wody. Ona się nam zaparza i po dziesięciu do piętnastu minutach możemy sobie wypić tak dwa do czterech razy dziennie taką szklaneczkę. I pomoże nam przy kaszlu, przy jakiejś biegunce, przy nadciśnieniu nawet też jest zalecana w medycynie ludowej. Na, na, teraz na przykład odwar. Odwar z takiego lilaka, to możemy sobie taką łyżkę, dobrą łyżkę taką albo taką garść o kwiatuszka zalać szklanką wody, pogotować piętnaście minut na malutkim ogniu pod przykryciem. No i później to odcedzić, uzupełnić, bo zalaliśmy ją szklanką wody, więc na pewno trochę tej wody ubyło. Dolejemy do pełna szklanki i tak sobie osłodzimy jakimś miodem albo jakimś syropem z malinami, coś w tym stylu, jeżeli potrzebujemy, i przy przeziębieniu jak najbardziej wykorzystamy właściwości tej roślinki.
Czyli napar i odwar już mamy. Herbatka na przeziębienie, no to już coś mniej więcej w tym stylu co, co napar, czyli możemy wziąć sobie garść bzu, kwiatów bzu i na przykład jeszcze do tego dorzucić sobie rumianek albo lipę, zalać też szklanką wrzątku, zostawić pod przykryciem z piętnaście minut, żeby dziesięć na piętnaście minut i możemy sobie taką herbatkę popijać dwa trzy razy dziennie. To będzie herbatka na przeziębienie. Ale też fajne ma taka nalewka na przykład z lilaka. Rozpuści złogi w stawach na przykład. No, złogami też są ostrogi piętowe, czyli też może pomóc na ostrogi piętowe. Tutaj zalewamy już kwiaty, świeże kwiaty lilaka alkoholem. Odstawiamy na około dziesięć dni w ciemne miejsce i czekamy, aż się tam przepracuje to wszystko. Potem przecedzamy przez gazę na przykład, czy przez sitko i sobie po trzydzieści kropelek możemy trzy razy dziennie w kieliszku z wodą roz, rozprowadzić i smarować bolesne miejsca. A na ostrogi bolesne to właśnie tutaj można zastosować kompres z takiego, z takiego, o, z takiej nalewki, tak, rozcieńczonej. No, mówiliśmy, wspominałam też o bólach głowy, na jakichś migrenach, albo to oczywiście na czoło lub na skronie możemy sobie liście przyłożyć. Na trudno gojące się rany, no to również z liści okłady. No ale my wracamy do kwiatków. To, co my teraz sobie zrobimy, czyli tak, możemy sobie również zrobić lemoniadkę. Taką lemoniadkę to właśnie kilka takich kwiatków. To mogą być, nie wiem dlaczego, ale mi się to tak z kolbą skojarzyło, kolba kwiatowa. <laughs> Czyli na przykład załóżmy o takie trzy pęki, tak, trzy takie kolby bzu. Wrzucamy sobie do dzbanka, zalewamy gorącą wodą. Ona się tam parzy spokojnie, aż, aż lekko przestygnie. Dorzucamy jeszcze plasterek, dwa plasterki cytryny. Możemy sobie posłodzić cytrynką albo miodkiem. Y, tak, posłodzić cytrynką. Cytrynkę już dodaliśmy, słodzimy miodkiem, jakimś miodem na przykład, żeby było smaczniejsze. I delektujemy się cudownym, cudowną lemoniadką. To polecam, też jest bardzo fajny. To, co ja teraz, jak ja wykorzystam bez, co z niego zrobię? Otóż zrobię macerat. Włożę sobie tutaj same kwiatuszki obrane z takiego baldachimku. Tak, obrane są. Ja sobie tutaj nawtykam, nawciskam tych, tego bzu.
Ugniotę najwięcej jak się da w słoiczku. I teraz zaleję sobie oliwą z oliwek. Biorę oliwę z oliwek. Cały czas mamy oliwę z pierwszego tłoczenia. Extra virgin i zalewam sobie te kwiatuszki oliwką. Jeżeli na przykład stwierdzisz, że oliwa jest dla Ciebie za ciężkim olejem, za tłustym, możesz wykorzystać inny, na przykład z pestek winogron, z migdałów lub jakiś inny, makadamia czy coś innego. Już kwiatki są zamoczone. Teraz ważne, żeby one, one jeszcze tu się ubiją i za chwilę już pójdą troszeczkę na dół. O, już się robią, więc nie będę z czubkiem lała, bo na przykład jutro, teraz musimy to odstawić, tak? Odstawimy to. Można to odstawić na siedem dni, można na troszeczkę dłużej. Można też taką metodę zastosować, że na przykład co trzy dni, trzy cztery dni przecedzać te, te kwiatki, a oliwę zlaną zalać kolejną porcję kwiatów. I tak można kilkakrotnie zrobić. Wtedy mamy intensywny, intensywniejszy wyciąg, większy, lepszy zapach. Tak na przykład robiłam z płatkami dzikiej róży. Kilkakrotnie zalewałam świeże płatki i muszę powiedzieć, że zimą, jak używałam maceratu z kwiatów dzikiej róży, to jeszcze mi ten zapach pachniał. No i teraz sobie po prostu to zakręcam. Odstawiam na kilka dni, co kil-, codziennie mieszając, najlepiej w ciemnym miejscu, a później będziemy przecedzać i będziemy mieć gotowy macerat. I będziemy go mogli użyć sobie do naszych kremów, serum. Bardzo cenny, dużo ma ciekawych, zdrowych składników. W kwiatach bzu mamy bogactwo glikozydów, bioflawonoidów, lignany, kumarynę nawet zawierają, także no naprawdę masę, masę, masę cennych składników, witaminy B, C. Dobrze, czyli ja teraz odstawiam maceracik na kilka dni. Potem będziemy go przecedzać.
Teraz, moi drodzy, jeszcze powiem, jak możemy miód zrobić z bzu. Otóż takie świeże, zerwane kwiatki umieszczamy w szklanym naczyniu, najlepiej w szklanym. Używamy zawsze same kwiatki, czyli musimy je oberwać z tych gałązek. Nie? I do tego naczynia z, tym kwiat, z tymi kwiatkami wlać miód. No najlepiej jakby był płynny. Jeżeli nie jest płynny, to można go podgrzać. No, żeby zalać, w każdym razie, żeby zalać i żeby on zakrył całe kwiatki. A nawet troszeczkę był ponad kwiatkami. Wtedy zakręcamy ten słoiczek i zostawiamy go tak zalanego. No nawet możemy go zostawić i na miesiąc, i na dwa. Nawet czytałam, że nawet do pół roku zostawiają, ale to już przesada. No i potem można dosłownie jeść, jeść ten miód, ponieważ kwiaty są jadalne, także spokojnie możemy sobie go jeść, te, te kwiatki, które są z miodem. No i tak robimy sobie miodek. Także tak jest przynajmniej jeden z przepisów na miód. A teraz co ja będę chciała zrobić? To będę chciała zrobić syrop. Herbatkę. Najpierw herbatkę sobie, na herbatkę zasuszę kwiatek, ponieważ mam trochę tego bzu, więc sobie zasuszę kwiatki i zrobię jeszcze syrop, aby wykorzystać te roślinki, które mam. Jesień, zima to są długie miesiące zimne, więc myślę, że może się przydać. Jeżeli nie smakowo, to leczniczo. <laughs> Przy jakimś przeziębieniu. O, zrywam. No to jest ta czynność, którą trzeba zrobić, czyli poobierać z łodyżek wszystkie kwiatki. Jak ja robię herbatkę? Na herbatkę suszę. Niektórzy po prostu sobie rozkładają to taki bez na, na płytce jakiejś albo na papierze jeszcze w, w takim do pieczenia wysypanym i suszą w jakimś mm, piekarniku w temperaturze, tak no najlepiej, żeby było do czterdziestu dwóch ośmiu maksymalnie stopni, jeżeli mamy możliwość takiej regulacji. No i po prostu wtedy suszymy, sprawdzając, żeby nam się za mocno nie przysuszył, nie zrobił czarny całkiem.
Ale jest też druga metoda, taką, którą też stosowałam przy robieniu herbatki Iwan Chai, czyli te kwiatuszki, które są obrane, wkładam sobie do słoiczka. Zobaczę, czy ja tu mam jakiś słoiczek. No tak, słoiczek, słoiczek gdzieś mi wyszedł. Użyłam tu do mniszka. O, jakby to pokazać. W takim razie opowiem. Opowiem, bo nie mogę znaleźć słoiczka takiego większego. Chyba że jeszcze wrócę do niego. No nie mam, no. Słoika. No więc biorę sobie taki słoik pusty, wkładam, naupycham tego kwiatka, takiego już oskubanego z łodyżek. Naupycham, naupycham w słoiczku na maksa. Zakręcam i wkładam go do piekarnika właśnie do temperatury czterdziestu ośmiu stopni. I tak około godziny do dwóch, o tak się tak zaczyna pocić. Te kwiatki zmieniają kolor, on tak się spoci trochę, tak widać kropelki pary na słoiczku. To znaczy, że on tam już zaczął puszczać te wszystkie swoje soki. I wtedy wyciągamy ze słoiczka, wysypujemy na blaszce i ponownie wkładamy do piekarnika w tej samej temperaturze do czterdziestu ośmiu stopni i suszymy go. I mamy wysuszony bez. Tyle ile trzeba, no ile suszymy, no tyle ile trzeba. Może być godzina, dwie, trzy. W tej temperaturze na pewno to trochę potrwa. Ale mamy zachowany większość cennych składników, bo jakbyśmy włożyli na temperaturę sto do stu pięćdziesięciu stopni i byle szybko, no to potracimy wiele cennych składników. Dlatego warto poświęcić trochę czasu. Potem jak jest w piekarniku, to, to sobie jeszcze trochę poprzewracać ten bez, żeby się równomiernie suszył. No i tak później mamy wspaniałą herbatkę aromatyczną, którą sobie możemy jesienią, od jesieni do wiosny popijać profilaktycznie, niekoniecznie leczniczo, że jak nas boli gardło, ale też profilaktycznie, aby ustrzec się przed jakimiś wirusami, ponieważ właśnie bez ma takie właściwości.
No i teraz jak ja tu sobie poskubię tego kwiatka, to przejdziemy do kolejnego przepisu, a mianowicie zrobimy syrop. Syrop, słodki taki syrop właśnie z tych kwiatów bzu, bo też można zrobić sobie syrop. Jak zresztą z większości roślin możemy robić syrop. Tak tutaj bez jak najbardziej nam się nada. Tylko jak zwykle no musimy go najpierw oskubać z tych łodyżek. Dobrze. <clears throat> Myślę, że tyle starczy. Mam tutaj oskubane kwiatuszki. I teraz co trzeba? To na tą ilość kwiatków, ja tu gdzieś miałam dwadzieścia trzydzieści takich baldachimków, nie? Gdzieś tyle miałam. No to będzie potrzeba zalać to wodą. Obojętnie czy zimną, czy ciepłą, ponieważ i tak to musimy zagotować, więc biorę sobie dzbanek z przefiltrowaną wodą i po prostu zalewam. No tak, ja tak zalewam po prostu, żeby je ozalać. Około litra do półtora chyba na tą ilość wystarczy. Zaraz tu jeszcze sobie wezmę łyżkę. Dobrze, myślę, że wystarczy. Teraz musimy tutaj dołożyć cytrynkę. Ja ją pokroję. Ja ją pokroję sobie. I teraz tutaj mam, wrzuciłam całą cytrynkę pokrojoną w plastry. Teraz to trzeba to po prostu sobie ją zagotować i pogotować około pół godziny. Pół godziny gotujemy. Potem przykrywamy garnek i zostawiamy na całą dobę. Ona sobie tutaj leży, pracuje ten bezik. Potem go będziemy odcedzać. Dodamy cukier, zagotujemy i będziemy robić, przelewać do słoiczka. Czyli teraz tak, wkładam go na palnik, zagotuję i pogotuję pół godziny i zostawimy go na całą dobę.
Bez się gotował pół godzinki z cytrynką. Taki uzyskał fajny liliowy kolorek, śliczny. No i teraz co muszę zrobić, to go wyłączam. Przykrywam przykrywką i zostawiam na całą dobę. Potem będziemy dalej kontynuować produkcję syropu. Także tu z tym syropem widzimy się za dzień, za jedną dobę. A tutaj mam oskubany cały, całą michę jeszcze bzu, którego będę suszyć na herbatkę. Tak jak mówiłam, do słoika, ubić mocno, zakręcić i do piekarnika do czterdziestu ośmiu stopni. Potrzymać w cieple około dwóch godzin, wyciągnąć, wysypać na blachę i dalej w piekarniku suszyć powolutku w tej temperaturze do czterdziestu ośmiu stopni. I mamy pyszną herbatkę, którą możemy łączyć z innymi ziołami i cieszyć się z ich właściwości leczniczych. Do zobaczenia niebawem. Już jest suchutki bez. Tak już mam suchutki bez. W niskiej temperaturze zachował nawet swoje kolorki. Będzie cudna herbatka. Tylko pamiętajmy, parząc taką herbatkę, ma lekką goryczkę, więc warto sobie dołożyć jakiegoś innej, innego ziela, czy na przykład rumianku, czy jakąś stokrotkę. Coś, co po prostu zagłuszy ten, tą goryczkę trochę. Minęła doba, jak nastawiliśmy bez lilak na syrop. Tak wygląda. Różowiutki. Ach, jaki zapaszek ładny. Teraz co musimy zrobić, to odcedzić od kwiatków i od cytrynki, więc będę go odcedzać. <clears throat> No i teraz odcedzony syropek. No i syrop z bzu jest odcedzony. Mam go tutaj dokładnie. Tu, tu, tu muszę zobaczyć. O, osiemset, osiemset mililitrów. Czyli biorę sobie go. Te osiemset mililitrów syropu. Bardzo ładny kolorek ma. Taki właśnie jak bez liliowy.
Ale jaki zapach fajny. Taka fajna lemoniadka. No i teraz dam taką dobrą szklankę cukru na tą ilość. Tak, teraz to wymieszam leciutko i godzinkę będzie się na małym gazie gotować. Po godzinie wlewamy do słoiczków i mamy syrop na ewentualne przeziębienia, oczyszczający też nasze drogi pokarmowe, naszą wątrobę. Więc mi się wydaje, że warto sobie takiego bzu zrobić, syropek z bzu. Także idzie teraz syrop na gaz. Jeszcze troszkę się musi pogotować na wolnym gazie, żeby troszeczkę odparował. No, żeby taki nabrał konsystencji syropu gęstszego. Także jeszcze troszeczkę. Dobrą godzinę, półtorej musi się troszeczkę pogotować. Tak, o tak, tak drogo, wolniutko. Chyba go jeszcze zmniejszę trochę ogień.